Miasto Kraśnik. Miasto Kraśnik.
Witamy na przedstawieniu Calineczka. Aktorami są uczniowie klas drugich i trzecich, uczęszczających do świetlicy szkolnej. W roli Calineczki wystąpi Daria Opoka, staruszka Kasia Jadach, wróżka Patrycja Cichoń, ropucha Zuzia Gajewska, ropuch Kuba Kuś, motyl Kuba Szpyra, chrabąszcz Kamil Janik, mysz Karolina Mazurek, kret Igor Pisarski, jaskółka Wiktoria Michalczyk, elf Piotr Wołoszyn. W roli narratora ja, czyli Iga Małecka. Zapraszamy na przedstawienie, życzymy miłych wrażeń.
Oto zaczyna się bajeczka, opowieść jakich mało. Zostań więc chwilę i posłuchaj, co się w tej bajce stało. Lecz zanim zacznę swą opowieść, wygodnie siądź w fotelu, bo długa czeka nas wyprawa i przygód dziwnych wiele. A jeśli jesteś już gotowy, możesz mi rękę podać i ruszyć ze mną wprost do marzeń, wśród których wiedzie droga. I ruszyć ze mną wprost do marzeń, wśród których wiedzie droga.
Dawno, dawno temu żyła stara kobieta. A była już tak stara, że nikogo na świecie nie miała. Samotność to rzecz straszna, więc owa kobieta za wszelką cenę pragnęła mieć kogoś bliskiego. Pewnego dnia udała się do znanej wróżki.
Brak radości w moim domu. Chciałabym mieć kogoś bliskiego. Cóż mam robić, droga wróżko?
Nic się nie martw, wymyślimy coś. Oto jest ziarenko jęczmienia, ale to nie jest takie zwyczajne ziarenko, które się w polu. Weź się wsadź głęboko do ziemi. Pielęgnuj, podlewaj też codziennie.
To wszystko?
Tak, to wszystko. Potem sama zobaczysz, co z tego będzie.
Dziękuję Ci, dobra wróżko. Zrobię wszystko, co poleciłaś.
A teraz żegnaj, bądź dobrej myśli. Do widzenia.
Do widzenia.
Po powrocie od wróżki kobieta zasadziła kwiat w ogrodzie. Nazajutrz, skoro świt, staruszka pośpieszyła do ogrodu i ze zdumieniem zauważyła przepiękną roślinę. Kwiat tej rośliny rósł i powiększał się. Staruszce zdawało się, że słyszy cichą, przecudną muzykę. Tak, nie przesłyszała się. W środku kwiatowego pączka ktoś ślicznie śpiewał.
Kwiecie mój tęczowy kwiatku, jaką kryjesz tajemnicę? Czy wśród twoich barwnych płatków czeka mnie spełnienie życzeń? Kwiatku mój, kwiatku mój, zakwitaj dla mnie, kwiatku mój. Nareszcie spraw, że świat się zmieni, zarumieni słońce wyjrzy spośród cieni. Kwiatku mój, kwiatku mój, zakwitaj dla mnie, kwiatku mój. Nareszcie spraw, że świat się zmieni, zarumieni słońce wyjrzy spośród cieni.
Płatki cudownego kwiatka powoli się rozchylały. Gdy rozchyliły się zupełnie, okazało się, że w samym sercu kwiatka tkwi jakaś istotka. Staruszka ze zdumieniem przyglądała się jej. Wreszcie nieśmiało powiedziała.
Dzień dobry, dziewczynko. Dzień dobry. Jesteś taka śliczna. Nazwę cię Calineczka. Pobaw się w ogrodzie, ja niedługo wrócę.
Jak tu wszędzie pięknie! Długo przebywałam uśpiona w ziarnku, a potem w pąku kwiatu. Nie wiedziałam, że na zewnątrz może być tak ślicznie.
Staruszka długo rozglądała się po swojej izebce. W końcu znalazła miejsce, gdzie urządziła Calineczce domek. Świeżo oberwane płatki różane stały się wspaniałym posłaniem. Gdy nadeszła noc, Calineczka ułożyła się do snu. W środku nocy zerwał się wiatr. Szarpnął mocno firankę, otworzyło się okno, przez które do mieszkania wskoczyła ropucha.
Jaka piękna dziewczynka! Będzie dobrą żoną dla mojego synka. Ukradnę ją i zaniosę do swojego domu na błotach.
Ropucha porwała śpiącą dziewczynkę i zaniosła na bagnisty brzeg rzeki.
O, właśnie zbliża się mój synek. Ropuchu, spójrz, jaką śliczną panienkę znalazłam w trawie.
Panienka, kum kum, witaj dzieweczko, kum kum, śliczna, wspaniała.
Nie mów tak głośno, bo się obudzi i jeszcze nam ucieknie.
Gdzie ja jestem? Ratunku! Pomocy! Ja muszę wracać do domu.
Nie krzycz tak, nikt cię tu nie usłyszy. Zobacz, jakiego mam wspaniałego syna. Na pewno zechce się z tobą ożenić.
Ja z ropuchem? Nigdy, przenigdy. Ratunku!
Nie krzycz tak, nikt cię tu nie usłyszy.
Kom, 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 piękna calineczko, słodka panieneczko, miło cię powitać tu. Kom, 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 wejdź mój dom drogi, wejdź w ropucha progi, kłaniam się do stóp. Kum, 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 daję ci swe słowo, będziesz ropuchową, jutro weźmiesz ze mną ślub. Kum, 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 kum.
Ani mi się śni. Żadnego ślubu nie będzie. Ja muszę natychmiast wrócić do swojego domu, do babci.
Nie głupia dziewucho. Jeśli mój syn mówi, że jutro ślub, to tak będzie.
Spokojnie, mateńko, kum kum. Zanieśmy ją na liśnią fara. Niech tam przez cały dzień i całą noc przemyśli sobie wszystko, a jutro ślub.
Widzisz, skarbynku, z moim synem nie ma dyskusji, ale nie martw się, on jest taki piękny.
Calineczka usiadła na liściu i gorzko płykała. Tymczasem słoneczko wędrowało po niebie i znikąd nie było nadziei na odmianę losu Calineczki. Wydawało się, że to już koniec. Calineczka nie zauważyła, że przy liściu pływają dwie złote rybki. Tymczasem te złote rybki do tego stopnia poruszyły płacz biednej Calineczki, że postanowiły ratować ją przed wstrętnym ropuchem. Szarpały liściem na prawo i lewo.
Ratunku! Czy naprawdę nikt nie potrafi mi pomóc? Czy rzeczywiście muszę zostać żoną tego wielkiego stwora? Ratunku! Pomocy, pomocy!
Ale głos jej był coraz słabszy, sił miała coraz mniej. Tymczasem do liścia przyfrunął motyl.
Nie płacz, Calineczko, ja ci pomogę. Już rybki przegryzły łodygę liścia. Weź swoją wstążkę i jeden jej koniec przywiąż do mnie, a drugi do liścia, na którym siedzisz.
W górze chmury wysoko, w dole woda głęboko, wolno wstęgą się wije wśród drzew. Jak cudownie usłyszeć, gdy dobiega przez ciszę rannych ptaków budzący się śpiew. Płynie rzeka srebrzysta, płynie rzeka przeczysta, toczy wody swe w dal. W niebie słońce się pali, a tu fala po fali i szum wiatru niezmiennie ten sam. Wiotkie trawy się chylą, chwila mija za chwilą, ze zdumienia po prostu tak tchu. Ach, urzekłaś mnie wodo swą niezwykłą urodą, bystrym nurtem szemrzącym wśród pól. Płynie rzeka srebrzysta, toczy wody swe w dal. W niebie słońce się pali, a tu fala po fali i szum wiatru niezmiennie ten sam. Płynie rzeka srebrzysta, płynie rzeka przeczysta, toczy wody swe w dal. W niebie słońce się pali, a tu fala po fali i szum wiatru niezmiennie ten sam.
Dziękuję Ci, kochany motylu. Śpieszmy się, bo żaba zaraz wróci.
Nie bój się, żaba została daleko. Możesz teraz spokojnie płynąć sama. Do widzenia.
Do widzenia, kochany motylu. Dziękuję Ci bardzo za pomoc. Niedaleko jest brzeg, podpłynę do niego.
Wstający dzień znalazł Calineczkę uśmiechniętą. Zorientowała się, że udało jej się uratować przed ropuchem. Płynęła rzeką bardzo szczęśliwa, nie zdając sobie sprawy, jak groźna jest sytuacja, w jakiej się znalazła. Przecież pierwszy wir rzeczny mógł ją porwać. Kto wie, jak zakończyłaby się ta historia, gdyby na horyzoncie nie pojawiłyby się zupełnie inne niebezpieczeństwa. Oto nad płynącym rzeką liściem dał się słyszeć warkot. Warkot, który zamieniał się w huk wielkich skrzydeł. Przerażona Calineczka zamknęła oczy i w tym momencie ogromne włochate łapy gwałtownie złapały ją w pół i uniosły w górę. Leciała tak ku słońcu i wydawało jej się, że leci na stracenie.
Po jakimś czasie jednak warkot zaczął delikatnie słabnąć, a lot się obniżał. Za moment wszystko ustało. Maleńka Calineczka dotknęła nóżkami ziemi i za chwilę usłyszała niski, buczący głos.
Pani pozwoli, że się przedstawię. Jestem chrabąszcz. Przylatywałem właśnie nad panią i nie mogłem oprzeć się pokusie, żeby panią zaprosić do swojego domu na przyjęcie.
Zaprosić? To tak wyglądają zaprosiny. Pan mnie porwał i wyprowadził. Żądam wyjaśnień.
Przepraszam, jak pani ma na imię?
Calineczka, a bo co?
Dlaczego się pani na mnie gniewa, Calineczko? Chcę cię zaprosić na przyjęcie.
Wyjątkowo niedelikatne zaproszenie.
My, chrabąsze, jesteśmy gruboskórni.
Powinien się pan wstydzić, nie mam panu nic do powiedzenia. Odchodzę.
Calineczko, proszę zaczekać, ja...
Proszę się nie tłumaczyć. Na przyszłość. Zanim się pan poczyni do tak podłego uczynku, proszę mnie zapytać o zdanie.
Calineczka obróciła się napięcie obrażona. Ruszyła w drogę. Zbliżała się zima.
Wicher hula nad głową, goni chmury po niebie, chmury ciemne i złe. Kto przed chłodem ochroni, kto pomoże w potrzebie, nie da zbłądzić we mgle. Zima, zima nadchodzi, mroźno, chłodno nadchodzi, dzień umyka za dniem. Zima, zima już blisko, śnieg okryje wnet wszystko i świat cały zapadnie znów w sen. Chłodne noce i ranki, chłodne dni i wieczory, woda zamienia się w lód. Strach na wróble już nawet dziś do żartów nieskory, też już gotów do snu. Zima, zima nadchodzi, mroźno, chłodno nadchodzi, dzień umyka za dniem. Zima, zima już blisko, śnieg okryje wnet wszystko i świat cały zapadnie znów w sen.
Któregoś poranka Calineczka tak bardzo padła z sił, że nie była w stanie podnieść się z posłania. Zdawało się, że to już koniec, że nie przetrzyma następnej fali chłodu. I wtedy zdarzyła się rzecz niezwykła. Otóż pewna wąsata mysz, szukająca resztek pożywienia, udała się na ściernisko i znalazła majaczącą z chłodu Calineczkę.
Natychmiast zabrała ją do swojej cieplutkiej norki. Dobrze nakarmiła ją, ogrzała. Kiedy Calineczka doszła do siebie i podziękowała za uratowanie życia, wąsata mysz powiedziała.
Cieszę się, Calineczko, że cię odnalazłam. Jestem taka samotna, a tu nadchodzi zima. Zima długa i sroga. A cóż ma robić zimą stara wąsata mysz? Umieram z nudów zazwyczaj. Gdyby nie mój przyjaciel Kret, to kto wie.
To jeszcze oprócz ciebie ktoś tutaj mieszka?
Nie znasz Kreta? To duży błąd. Musisz go poznać. To taka miła i spokojna osoba, gospodarny, zaradny i ogromnie bogaty. Ma kilka futer.
Zazdroszczę mu tych futer. Jest tak zimno.
Wiesz co, Calineczko, jutro, jutro wybierzemy się do Kreta w odwiedziny. Zobaczysz, jak się ucieszy.
Nazajutrz wąsata mysz pięknie się ubrała. Wyczesała swoje wyleniałe futerko i ruszyła razem z Calineczką do kreta w odwiedziny. Kret mieszkał głęboko pod ziemią, więc musiały długo maszerować. Wreszcie stanęły przed kreta drzwiami. Zapukały, słyszały szuranie i za chwilę otworzyły się drzwi. W drzwiach stanął ogromny kret. W przepięknym, błyszczącym futerku ukłonił się nisko i powiedział.
Dzień dobry, moja szanowna sąsiadko. Kogo tam ze sobą prowadzisz?
Calineczkę znalazłam ją zmarzniętą na ściernisku.
Dzień dobry, panie Krecie.
Dzień dobry, moje dziecko. Jesteś piękna i jak się pięknie rumienisz.
Panie Krecie, zamiast prawić komplementy Calineczce, zaprosiłby pan nas do środka.
Proszę bardzo, zaraz przyniosę poczęstunek.
Calineczka weszła z wąsatą myszą do środka. Dom kreta był duży i solidny. Wszędzie, w każdym kąciku tkwiły poupychane zapasy zimowe. Calineczka była zdumiona zapobiegliwością kreta.
Kiedy, panie Krecie, zgromadził pan tyle zapasów?
Widzisz, moje dziecko, idzie długa i sroga zima, poza tym nigdy nic nie wiadomo.
Cóż pan ma na myśli, sąsiedzie?
Tak patrzę na Calineczkę i patrzę i tak sobie myślę.
Cóż pan tak myśli, sąsiedzie?
Może Calineczka zechciałaby zostać moją żoną i cóż ty na to, maleńka?
Piękny pałac ci zbuduję, zamek z piasku gdzieś wśród pól. Tam sny będziesz piękny śniła, na posłaniu stasich piór. Calineczko, Calineczko, kto pokocha cię jak ja? Calineczko, Calineczko, kto ci serce swoje da? Drogie futra cię ubiorę, miękkie jak łabędzi pióro.
I codziennie sto smakosi będę składał u twych stóp. Calineczko, Calineczko, kto pokocha cię jak ja? Calineczko, Calineczko, kto ci serce swoje da?
Po tej tak bardzo oficjalnej propozycji małżeństwa mysz wstała zadowolona. Ukłoniła się kretowi i obiecała, że jutro też przyprowadzi Calineczkę. Calineczka była przerażona. W drodze powrotnej zauważyły, że coś leży w korytarzu. Calineczka podbiegła bliżej i zauważyła wielką jaskółkę. Jaskółka nie dawała znaku życia i Calineczce zrobiło się bardzo smutno. Pobiegła do domu myszy i wróciła z ciepłą chustą, którą dostała od wąsatej myszy. Przykryła jaskółkę. Po chwili, gdy zbliżyła głowę do piersi jaskółki, usłyszała cichutkie bicie serca. A więc jaskółka żyła! Biedny ptak, widać przed zimą nie zdążył odfrunąć do ciepłych krajów i zamarzł. Teraz jednak powoli dochodzi do siebie.
Jaskółko kochana, na świecie panuje już wiosna. Dni są coraz dłuższe, słoneczko świeci coraz mocniej.
To dobrze, jestem już silniejsza i niedługo będę mogła wyfrunąć w tej ciemnej nory.
Jaskółko kochana, zabierz mnie ze sobą. Kret zmusza mnie do małżeństwa, ja nie chcę, zabierz mnie w świat.
Może jutro, może już jutro spróbujemy wyprostować skrzydła. Nie martw się, polecisz ze mną. Przecież uratowałaś mi życie. Albo wiesz co? Nie traćmy czasu. Siadaj na mój grzbiet. Polecimy już teraz. Czeka nas długa droga.
Tak się cieszę, jesteśmy wolni.
Jaskółka wzbiła się wysoko w powietrze. Leciała tuż ponad chmurami, a mała Calineczka wtuliła się w jaskółcze pióra, gdyż tam wysoko w górze był chłód ogromny. Leciały tak wiele, wiele godzin. Zdawało się, że przefrunęły nad całą ziemią. Wreszcie jaskółka obniżyła lot i powiedziała.
A teraz, Calineczko, uważaj. Będziemy lądować. Znajdujemy się w krainie wiecznego lata. Tu będziesz szczęśliwa i bezpieczna.
I wylądowały szczęśliwie na ziemi. Calineczka była szczęśliwa i zdumiona. Wokół kwitły przepiękne, różnokolorowe i pachnące kwiaty. Tymczasem jaskółeczka wzbiła się w powietrze i pomachała Calineczce na pożegnanie skrzydełkami. Calineczka znalazła się w przepięknej krainie. Okazało się, że w każdym z kwiatów mieszkał mały elf. Jeden z elfów przyleciał przywitać się z dziewczynką.
Pozdrawiam cię, śliczna dziewczynko. Dużo słyszałam o tobie i czekałam na ciebie.
Kim ty jesteś?
Jestem duszkiem tego kwiatu i królem całego ogrodu. Czy zostaniesz moją żoną?
Oczywiście, że tak. Pierwszy raz od dawna moje serce raduje się.
Mieszkańcy krainy kwiatów. Oto wasza królowa.
Oto kończy się bajeczka. Powieść jakich mało. Już szczęśliwa Calineczka. Czy wam się podobało?
Po słonecznej stronie świata życie ma odmienny smak i inaczej śpiewa słowik, i inaczej kwitnie mak. I ty możesz tam trafić, choć już bajka skończyła się. Starczy chwilę pomarzyć, aż się spełni twój sen. Po słonecznej stronie świata małych elfów plaza tłum, rozbawiony roześmiany wśród złocistych szumnych pól. Po słonecznej stronie świata wśród kwitnących wiecznie łąk, ciepły wiatr unosi w niebo calineczki dźwięczny głos. I ty możesz tam trafić, choć już bajka skończyła się. Starczy chwilę pomarzyć, aż się spełni twój sen, spełni twój sen.
Miasto Kraśnik.